No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj, widzowie, pokażę wam, jak farmić seedsy, w sensie wszystkie sposoby na farmienie seedsów, bo niestety dobrego sposobu nie znam. Widzowie, nie mam pojęcia, jakie są e, tutaj e, sposoby, w sensie więcej sposobów nie znam. Nie są one jakoś giga dobre, bo jak sami widzicie, to ja sadzę zwykłe seedsy, więc to jest taki problemik, ale widzowie, zanim to oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie, widzowie, na Discorda, w ogóle wbijajcie na wszystko, co macie w opisie, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. A więc, widzowie, tak jak mówiłem, dzisiaj sobie omówimy seedsy, które, no serio, jest to mechanika, w której możecie farmić dużo w miarę itemów, e, bo patrząc na moje tutaj boksy, nie dropi to źle, jak sami widzicie, no troszkę tego jest, lecz tutaj też potków mam sporo, potków, tak widzę, potków się mówi, na pewno, e, ale dzisiaj wam oczywiście powiem wszystkie sposoby na farmienie właśnie tych seedsów, więc widzowie, pierwszym takim bardzo ważnym sposobem jest odbieranie playtime rewardów, bo z tego serio, z tego co wiem, dużo dropi. Jeżeli będziecie mieli ostatniego playtime rewarda za dwie godziny, no to może tam dropnąć wam nawet ten ostatni, czyli Insane chyba, czy jakoś on się tam nazywał. No i dlaczego to jest takie O P? Ponieważ, widzowie, no z Insane'a macie o wiele więcej szans na lepsze drzewko, a oczywiście, no możecie tutaj zdobyć Suprema. E, To jest taki pierwszy sposób, tylko no to jest taki skomplikowany, bo musicie ciągle siedzieć przy kompie. Ej, w ogóle co to jest, widzowie? Co, co tu mi ten dropło z tego? Eee, Okej, czyli ten, ten kwiateczek mi dropnął. Fajnie, spoko. E, Też ze zwykłych oczywiście możecie e, sadzić zwykłe i też macie jakieś szanse. Tym bardziej, w sumie nie wiem, czy przypadkiem najbardziej się nie opłaca sadzić zwykłych, ponieważ jak sami widzicie, macie tutaj Dandeliony. E, jeśli chodzi o te Dandeliony, to one rosną serio giga szybko, e, a macie też procent szans jakiś na lepsze. Na przykład to, co tutaj mi rośnie, co nawet nie wiem, ile będzie rosło, więc pewnie dopiero jutro się dowiem, co mi z tego dropnie, bo jest godzina dwudziesta druga. Ja wam nagrałem ten odcinek oczywiście. E, więc widzowie, następnym takim sposobem na zdobywanie tego jest robienie Season Passa. Tak, z Season Passa także mogą wam dropnąć seedsy, ale nie jest to niestety duża ilość, bo ja tego Season Passa zrobiłem sporo, e, od eventu chyba zrobiłem tylko z trzy razy, ani jeden seeds mi nie dropnął, lecz no jest to jakiś sposób, jest to, widzę, jakiś sposób, możemy skraftować u-, u-, smoothie i zobaczyć, czy cokolwiek tutaj dostaniemy. E, czy w ogóle następny poziom wbiliśmy? Nie, nie wbiliśmy następnego poziomu, co jeszcze tutaj możemy zrobić? Craft sześć Epic Galaxy Pet, dobra. E, Galaxy oczywiście Epiki. Ile tam było? sześć? Dobra, sześć, skraftujmy sobie, use pięćdziesiąt potion, no to jeszcze to musimy niestety zrobić, więc zróbmy sobie tutaj dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. E, No i jak sami widzicie, tutaj w prawym dolnym rogu dostałem takie itemy. Jest tutaj też szansa na seedsy, lecz nie jest ona jakaś wysoka. E, No ale widzowie, następnym sposobem na zdobycie seedsów, to myślę, że dla takich początkujących osób macie tutaj skrzyneczki, które jak otwieracie, to patrzcie, dropi wam zwykły seeds, więc, e, tak dziennie możecie sobie parę takich odebrać, bo oczywiście co dwadzieścia cztery godziny Te skrzyneczki się odświeżają, lecz myślę, że nie jest to jakieś opłacalne, tym bardziej, że dostajecie e, zwykłego e, seeda. Dobra, pokazuję tutaj, ile to będzie rosnąć. Ej, ty, jeszcze nie pokazuję, ile to będzie rosnąć, no to mocne. W sensie mocno, no ciekawe, ciekawe. E, Więc widzę, następną rzeczą, którą musicie robić, która jest najlepsza, jest Circus Ticket Minigame. Pierwsze, na pewno, widzowie, co polecam wam zrobić, żeby farmić już e, te seedsy, to wejść w skill tree, wejść sobie bodajże w minigames, no i tutaj musicie sobie zrobić to wszystko. E, Lucka musicie sobie zwiększyć, musicie sobie autoklika e, zwiększyć, musicie sobie tutaj lucka i jeszcze Ultra Circus Minigame'a w sumie nie musicie robić, bo ja wam polecam robić to na razy dwadzieścia pięć, ponieważ no jest tam razy ileś, razy ileś, więc ja wam polecam na razy dwadzieścia pięć. W ogóle wymaksujmy sobie upgrade'y. No i teraz co nam zostało? Fishing, nie wiem, fishing mamy, czyli minigames, tutaj fruit duration, no to jakoś tego nie potrzebuję. Rewards, no to na admin abuse, czekajcie, bo wyszło mi z tego. Na admin abuse daily boost, nie, to tego chyba nie potrzebuję, widzowie. Double item chance, to możemy sobie wziąć, bo może z tych skrzynek także e, dropią te rzeczy. No i też, widzowie, następną rzeczą, jak zdobywać właśnie mm, te, no te, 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 jak one się nazywają? No widzowie, no te seedsy, e, sposobów jest troszkę. Ale takim też dobrym sposobem jest odbieranie U F O, bo z U F O także dropią seedsy, e, dlatego fajnie mieć chyba tego upgrade'a, fajnie mieć upgrade'a, który wam zwiększa ilość e, rzeczy, bo jest oczywiście w skill tree. E, Co wam tu jeszcze tu daje? No, no, na pewno z skrzynek macie, z Playtime Rewardsów macie, w ogóle zobaczmy, co tu będzie dalej. Aha, no dobra, to bez sensu to ulepszałem, bo ja chcę się skupić na boostach, to bo tu mamy dłuższe boosty, e, najbardziej to mnie to obchodzi. Mu- multiplier, ej, dziesięć procent więcej multipliera, to jest moim zdaniem spoko upgrade. No ja sobie teraz cisnął tutaj, no dobra, Lunar Forge'a też możemy sobie zrobić, dwa i pół S P to jest praktycznie nic. More Stars też możemy sobie zrobić, będzie mniej więcej gwiazdeczek. No i myślę, że w tym update'cie jest potencjał, aby to wymaksować, więc e, myślę, że nawet w sumie to wymaksuję, ponieważ jak widzieliście, co ostatnio mi dropło, no Divine Golden i Divine zwykły, no fart mocny, e, więc możecie sobie zobaczyć poprzedni odcinek, tam opowiadam bardziej. E, no i widzowie, jakie są jeszcze sposoby na zdobywanie tych seedsów? W ogóle, Circus Minigame'a mm, najbardziej to chyba się opłaca razy jeden robić, ponieważ zmarnuje wam to dużo czasu, lecz dostaniecie najwięcej itemów. No ale to wiecie, jeżeli ktoś tam miał parę tysięcy, e, no to nie leciał pojedynczo, ale na przykład jak ja mam czterdzieści, to zrobię pojedynczo, może jakiś tam seeds lepszy mi dropnie. Widzowie, niestety, ale nie wiem, czy przypadkiem na tym nie kończą się wszystkie sposoby zdobywania seedsów. Strzelam, że w kalendarzu adwentowym możemy też mieć jakieś seedsy, lecz nie wiem, zobaczymy, jak to tutaj będzie. No na pewno, widzowie, możecie sobie to zdobyć z każdego rodzaju itemu, w sensie Tam, gdzie macie odbieranie itemów, no to prawdopodobnie też możecie tam sobie seedsy odebrać i prawdopodobnie je oczywiście dostaniecie. No ale widzowie, ja nic wam nie obiecuję, tego niestety nie testowałem. Patrzę sobie, czy tutaj na przykład w jakichś indeksach nie ma tych seedsów, czy coś. Możemy sobie jeszcze pójść na Skylands, no niekoniecznie na Sky Garden, bo chciałem sobie pójść na Skylandsy po prostu zwykłe i zobaczyć, czy w indeksie ryb na przykład jest tutaj cokolwiek. Nie no, mamy jedynie Galaxy Kostkę. Więc widzowie, no powiem wam tak, mechanika jak mechanika jest spoko, mi się bardzo podoba. A chyba też w ogóle znerfili dropienie ty, tych seedsów. W sensie spoko. Moim zdaniem jest to spoko, dlatego że można ten update, ludzie się na tym skupią, ale potem ludzie się nie będą aż tak bardzo skupiać na tych seedsach. No jak tam będą mieli te seedsy, to będą sadzić, jak nie będą mieli, to nie będą sadzić, no to, to, to jest logiczne. E, dobra, możemy sobie zagrać w ogóle tą minigierkę, to będzie mi rosło, aha, dwadzieścia trzy minuty, no dobra, jednak myślałem, że to rośnie troszkę dłużej. Zagrajmy sobie Circus Minigame'a, ponieważ e, chciałbym zobaczyć, ile na przykład e, dostanę z takiego jednego, bo możliwe, że dropi tego więcej niż myślę, no oby to po prostu zbufowali, zobaczymy, chociaż jakiegoś jednego seedsa dostanę, no nie, nie dostałem ani jednego seedsa. Nie, no kurde, jest lipa. A mi by się, nie, mi się nie chce totalnie tutaj siedzieć i czterdzieści razy klikać za takie itemy? No widzowie, to jest skandal. Zobaczmy, w ogóle bez, bez żadnego laka. Nie klikam żadnego laka, zobaczymy, co się stanie. I będę, widzowie, tutaj miał razy trzy. I tutaj dostaję trzy itemy, więc... No nie wiem, nie wiem, jeżeli komuś się chce klikać, spoko, a jeżeli nie, no to razy dwadzieścia pięć. Razy sto nie grajcie, ponieważ razy sto, no moim zdaniem, razy sto jest najbardziej nieopłacalnym tutaj rzeczą do robienia. No zobaczcie, raz dwadzieścia pięć dostałem takie itemy, lecz jak sami widzicie, ja tutaj nie widzę seedsów. O, Ultra Seed mi dropnął, no właśnie, o tym, o tym widzę, mówię, że tutaj mogą wam dropić lepsze seedy. No ale zakładam, że z niego będę miał najprędzej Sunflowera, co nie? E, róże, no dobra, róża jest troszkę lepsza, więc spoko. No ale kurczę, sami zobaczcie, z Basic Seedów też możecie dropnąć róże. Więc czy jest w ogóle sens starać się o te lepsze seedy? Myślę, że nie. Myślę, że trzeba znaleźć też taki sposób na zdobycie tych seedów, e, właśnie tych zwykłych, żeby mieć ich sporo, bo na razie no, nie ma takiego sposobu. Ja mam ich jeszcze osiemdziesiąt. E, no i tyle w sumie, widzowie. No ja nie wiem, co ja mam, wam mam tutaj jeszcze opowiadać. Najbardziej strzelam, że najwięcej jest z rewardsów tutaj i najłatwiej jest ogólnie zdobyć. No bo zanim nafarmicie se e, Circus Tickety, które nawet nie wiem, jak się teraz farmi, szczerze, nie mam pojęcia, jak je nafarmić. Zanim sobie nafarmicie, no to już myślę, że prędzej sobie z rewardsów cokolwiek dropniecie, no bo z tych Circus minigame'ów dwudziestu pięciu, jak sami widzicie, jeden seeds mi dropnął, więc nie jest to wcale dobry wynik.
No, mechanika jak mechanika, spoko, ona nie jest też na jeden update, więc ludzie będą mogli sobie farmić to wszystko. A ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. E, mam nadzieję, że trochę pomogłem. Jak nie, no to, to nie wiem, nie ma więcej, ilo-, większej ilości sposobów, możecie na-, dać znać w komentarzach, może jest. Ale ja nie wiem, więc dzięki wam bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i cześć!